Dzień dobry moi drodzy, lecimy, nowy update Pet Simulator X i właśnie w tym nowym update'cie sprzedaję pety, słuchajcie, mam nadzieję, że będą schodzić jak ciepłe bułeczki. Sprzedajemy za dwadzieścia milionów, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Słuchajcie, sprzedaję peciki po dwadzieścia milionów, te hedgehogi, mamy złotego za siedemset, ten jeden bilion, ale to może, wydaje mi się, że to jest... Oj, proszę, kolejny poszedł, jest, Wiktor chyba mi kupuje tutaj, widzę. Bo tu ma, w logach mamy napisane, ale nie jest napisane, kto to, to, to sprzedaje. Wiktor, ile ty masz w ogóle? Ile Wiktor ma tutaj pieniędzy? Sprawdzimy sobie, gdzie on jest. Wiktor, a on ma, no jeszcze trzydzieści milionów, aż go dodam do znajomych. Zostawcie lajka, moi drodzy, będzie mi bardzo miło. No i wbijajcie na mojego Discorda, link w opisie i dobijamy do dużej ilości widzów, link w opisie macie. W ogóle się, słuchajcie, pomyliłem, ten ma mieć siedemdziesiąt milionów, a jego za siedemset daje. Czekajcie, siedemdziesiąt milionów ma ten pet tutaj. siedemdziesiąt, słuchajcie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. I one mają iść za siedemdziesiąt, nie za, nie za siedemset, więc ja mogę wystawiać sobie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Możemy jeszcze to skopiować, żeby było szybciej, słuchajcie. Więc mogę wystawiać te pety, naprawdę spoko jest ten trade. Sobie będziemy, słuchajcie, jeszcze raz. O, i za siedemdziesiąt milionów nawet poszedł, więc jest naprawdę spoko. Tu jest za dwadzieścia. Nie, czekajcie, to, ten ma być za dwadzieścia, już nawet nie pamiętam, słuchajcie, za ile, chyba za dwadzieścia Hedgehog. Naprawdę spoko. Mam nadzieję, że ktoś mi kupi w ogóle peta za bilion. Wystawmy jakiegoś peta. Weźmiemy sobie, słuchajcie, Rainbow tego pecika, li, tego, słuchajcie, gdzie on jest? Rainbow, Rainbow. Tego peta Rainbow wystawimy za, za ile? Za trzysta milionów możemy go wystawić, słuchajcie. Czyli dowalamy tu zero i zobaczymy, czy ktoś kupi w ogóle. Za Rainbow tego trzysta milionów. Jestem ciekaw, czy ludzie tutaj mi kupią coś. Przejdźmy się w ogóle popatrzeć po innych. Tutaj jest za dziewięćset ten Turkey. Ale to jest, to jest H C? Nie, to nie są H C pety. A ja... O, Hedgehog za trzysta milionów! Pięknie, słuchajcie. Pięknie, no to fajnie, bardzo mi się to podoba, słuchajcie. Ale tu ma ktoś bardzo drogie pety wystawia, bo to są zwykłe, z tego co widzę, ale to jest Dark, Dark Matter, jest tyle? Normalny? Bo oni tutaj nie mają, słuchajcie, H C petów, tu są jakieś takie, tu też nie jest H C, tutaj są dopiero H C. No ja mam, myślę, że nawet dobre te pety, słuchajcie. Mam nadzieję, że będą mi tu kupować. Ten tutaj w ogóle ktoś trzysta bilionów wystawia.
Wystawmy sobie, jeżeli mam go w wersji Rainbow, to jest podobno, tylko zastanawiam się, w wersji Rainbow, za jeden bilion go wystawimy, słuchajcie. Zobaczymy, czy się uda. E, tu mamy milion siedemdziesiąt. Zobaczmy, słuchajcie, czy się uda. Może ktoś go kupi za jeden bilion, e, właśnie tego, tego pecika. I pety są poszeregowane, widzę, w mocy tych, tych petów, więc to jest naprawdę spoko. Zobaczymy, czy ludzie tutaj będą chętni mi coś tutaj pokupować. W międzyczasie można robić sobie auto enchant, jak tu jesteśmy. Brot, ja fan, mogę free peta. Ej, ja tu sprzedaję. Sell H C P trzy biliony? Ja mam za jeden milion. Panie, ja mam taniej. Ja mam taniej. E, ja mam taniej, ja mam taniej, panie, panie, za trzy biliony to sprowadzasz. Sprawdźmy inne tutaj pety, co on tutaj ma do kupienia. Takie. Tutaj jest zwykłe. Jezu, jakie drogie ceny mają niektórzy. Widzę, że się nie... Tu za pięć bilionów ktoś. Widzę, że się nie znają na tym dokładnie. Na tych transakcjach wiązanych, słuchajcie. Więc no... trzydzieści pięć bilionów w ogóle ten kosztuje. Ciekawe. Naprawdę nieźle. Ten za czterdzieści tego zwykłego. Bardzo drogo jest u nich. Słuchajcie. U nich jest bardzo drogo. Możemy w międzyczasie jeszcze sobie poenchantować, myślę. Zobaczymy, słuchajcie. Naj, najlepsze trady tylko u mnie. Widzę, że ktoś tutaj wystrój robi jak ten. Jak, e, no. Jak Pedro, Pedro, Pedro. Pozdrawiam serdecznie. Tego youtubera. E, weźmy Hedgedoga, słuchajcie. Weźmiemy, ja chcę Rainbow Coins pięć i możemy jechać z enchantami, słuchajcie. W międzyczasie sobie sprzedajemy pety i enchantujemy je, więc to jest naprawdę mega sprawa, ten update jest mega kozacki. No i powiem wam, że poszło mi całkiem nieźle. Okej, moi drodzy, no sprzedał nam się jeden pecik za dwadzieścia milionów, e, ktoś tu kupił. Niestety szkoda, że nie jest powiedziane, kto kupuje, ale naprawdę ładnie mi idzie. Powiem wam, stanowisko cały czas się rozwija. Mamy tutaj najlepsze ceny w mieście, najtaniej jest, słuchajcie. Napiszemy best price for pets. Very, very cheap. Go to my booth. Let's go, guys. Let's go. Let's go. <laughs> Most cheaper ever, słuchajcie. Naj, naj, najłatwiej, naj, najtaniej u mnie tutaj, słuchajcie. Każdy może kupić. Każdy może, może kupić tutaj u mnie peciki. O, już kupiony! Sold Lucky Pet za sto milionów. O, thank you. Thank you, thank you.
Thank you, thank you. <laughs> Słuchajcie, fajne jest to sprzedawanie. Fajne jest to sprzedawanie petów. W ogóle poszło dużo. O kurka, muszę, muszę kup- następne sprzedawać. Patrzcie, dajemy tutaj teraz tego zwykłego hedgehoga, proszę bardzo, za dwadzieścia, to jest dwieście, czyli musimy dać dwa i uciąć jedną jedynkę i sprzedajemy, proszę bardzo. Kolejny dwadzieścia milionów, zwykły hedgehog, proszę bardzo, sprzedajemy, sprzedajemy. Cheap, cheap, cheap. Dobrze, dobrze to piszę w ogóle? Cheap pets. Cheap pets, elo, elo, cheap pets, cheap pets. Good price. Good price. <laughs> Słuchajcie, sprzedawanie. Dobra, sprawdźmy, jak tam bilionerzy. Kacpi tu jakiś chyba Polak ma dużo petów, dużo tego, to może by tu wy, wytradował coś, słuchajcie. Coś się, coś się udało sprzedać, czy nie? Gra, gratis tu, okej. Eee, no, moi drodzy, naprawdę spo, spoko jest. Naprawdę spoko jest ten trade. Sprawdźmy tutaj ich ceny jakieś, tutaj tych ludzi. Ten ma za dwadzieścia, to będziemy musieli sprzedawać za dziewiętnaście, mi się wydaje. Zmierzy, zmienimy ceny, usuniemy tego i sprzedamy za dziewiętnaście, słuchajcie. Będziemy sprzedawać za dziewiętnaście, cyk. Raz, dwa, proszę bardzo, przecena dziewiętnaście milionów, bo ten tu ma drożej. Wiktor, Wiktorek, tu będzie przede mną się... Nie, nie kupuj, panie, za sześćset, ja mam za sto pięćdziesiąt. Kolego, patrzcie, ten sprzedaje za sto trzydzieści, a ja mam za, za dziewiętnaście. No u mnie najlepsze ceny. Best, best price. Cheap. Cheap, cheap, moi drodzy. Best price. Very cheap pets, best price. Czekajcie, bo ja miałem włączony dźwięk. Czekaj, czy ja tu słyszę w ogóle innych ludzi? Ej. O, udało się, proszę bardzo, Turkey. Thank you, thank you very much, thank you. Best price ever. Occasion for you. No, za sto pięćdziesiąt poszło, słuchajcie, najlepsze, to jest najlepsze, najlepsze na świecie. Fajnie, że to wprowadzili.